Potem jak Mirek pojechał do jednostki, potem zaczął przyjeżdżać do Trzcianki i napisał list, kiedy się jeszcze pisało listy. Napisał do mamy, że poznał dziewczynę. A mama w liście. No bo skąd ona by pomyślała, że tak daleko, w Wałczu, Trzciance. Także oberwało się dla tego mojego męża.
Ale za co?
I była bardzo zdziwiona, jak on odpisał: mamo, to jest Tatarka.
Chlebek? O, pachnie pięknie, kochany. Jak chleb pachnie. Przechodzę koło piekarni, zapach. Przepiękny zapach. Chrupiąca skórka, pierwsza, złocista taka chrupiąca skórka. Moja żoncia zawsze na to się połakomi, na skórkę od chleba zawsze. Piętka, masełko, nic jej nie trzeba więcej. A, jeszcze trochę pieprzu i soli.
Wszystko.
<laughs> I wszystko.
Jak mnie znasz dobrze. Kiedy biegaliśmy po podwórkach i byliśmy głodni, a dostawaliśmy chleb ze śmietaną i z cukrem.
I z cukrem. I to...
I nic więcej. I to bardzo zapada w pamięć.
Babcia jak chleb upiekła, to tak odkroił piętkę, taką dużą piętę, śmietaną polała elegancko, cukrem posypała, masz na podwórko. <laughs> A jeszcze z dzieciństwa pamiętam szacunek do chleba. Jak upadł kawałek chleba, to babcia podniosła, pocałowała. To był taki wielki szacunek do chleba, bo na chleb ciężko się pracuje.
Myślę, że we wszystkich kulturach, we wszystkich religiach chleb ma ogromne znaczenie. A myślę, że u nas, u Tatarów, tym bardziej, ponieważ nasi przodkowie, przemieszczając się, to lud koczowniczy, nie siali zboża, nie zbierali jego. Ten chleb mieli stąd, że wymieniali na mięso. Tatarzy to lud mięsożerców i miał dużo bydła, więc wymieniali to mięso na zboże, a potem sami przygotowywali pieczywo, które udało im się zrobić, bo przecież nie mieli pieców chlebowych, jak normalnie jest, więc te chlebki były całkiem inne niż chleby w Europie czy gdzieś indziej pieczone. Kiedy już zamieszkali, te ponad 600 lat temu już zapanował tryb osiadły, to przejęli również kuchnię zastaną, która była na tym terenie Rzeczpospolitej, gdzie akurat nasi przodkowie zamieszkali.
Był w domu piec chlebowy, babcia piekła kilka tych bochenków chleba, ale oni tutaj było coś takiego fajnego na wsi, że jedna gospodyni piekła chleb dzisiaj, następna jutro, a następna za parę dni i oni się tym chlebem wymieniali, żeby ten chleb był zawsze świeży w domu. To było coś pięknego. Zaczyn zostawał, babcia miała taką ogromną dzieżę, słuchajcie, tą drewnianą i w tej drewnianej dzieży wyrabiało się chleb i tam zostawało zawsze kawałek tego ciasta. W ten sposób ten zaczyn on Za każdym razem zostawał i chleb się od nowa zawsze robiło i był bardzo pyszny chleb babci, ja pamiętam.
U naszych Tatarów na Krymie pita, co jest dzisiaj powszechna, to u naszych Tatarów nazywa się pite. Tak podejrzewam, wracając cały czas do tyłu, jak nie mieli tych pieców, to właśnie te pite chlebki, tak jak u nas podpłomyki na przykład na wioskach, na płytach, placek surowy kładło się, przewracało i potem zagryzało się, czy do mleka brało się, czy do siadłego mleka, czy w ogóle jako pożywienie. To u nas tym obrzędowym właśnie plackiem takim jest dżajma. W trakcie pogrzebów na przykład, czy ślubów, czy azanów, to stał stos dżajmy, to są placki, ale nie postne placki, które były smażone na maśle.
Co się robi? Jeden na drugi się kładzie, odwraca się i to można taką górę tych placków smażyć.
Jak są nasze święta muzułmańskie i obojętnie, czy to Kurban Bajram, czy Ramadan, to wychodząc z meczetu, tak jak mówiłam, Sadoga, więc się dzielimy ze wszystkimi, którzy tam są przy meczecie. Więc to nie tylko my, Tatarzy, muzułmanie, ale każdy gość, który tam przyjdzie, czy mieszkaniec Kruszynian, który zechce do nas tam podejść, złożyć nam życzenia, to my się tą bułeczką naszą, sadogą dzielimy.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Jesteśmy pierwszymi muzułmanami w Rzeczpospolitej. Rzeczpospolita nigdy nie miała problemu z nami. Jeżeli ktoś do nas mówi na dzień dzisiejszy, że wy się asymilujecie, to ja się obrażam. Jak ja mogę się asymilować? Ja jestem przede wszystkim Polką. Mój mąż jest Polakiem. Z pochodzenia jesteśmy Tatarami. Nasze dzieci są Polakami. My się nie musimy asymilować. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o chleb, który razem, wspólnie robiliśmy, te nasze trzy ręce.
I wszystkie łapy te wygniatały ten chleb. No my na trzy, bo ta była niewładna.
Nasze trzy ręce to tak wspaniałe, wspólne wygniatanie ciasta, a to łączy ludzi, szczególnie chleb. A te spotkanie, które było w Piwnicznej, to było niesamowite ze względu na Mikołaja, który nas tam wszystkich zebrał. To byli niesamowici ludzie, to byli ludzie z pasją, to byli ludzie, którzy kochają drugiego człowieka. Tego się czuło, to się czuło. Tą więź, więc to było niesamowite, że każdy się do siebie uśmiechał, można było zagadać i dlatego te wygniatanie ciasta wspólne było takim symbolem bycia razem. Chleb łączy.
Nic nie trzeba więcej.
Chleb łączy.
I chleb połączy. Jaki on by nie był, to połączy.